Blacha trapezowa to dziś jeden z najpraktyczniejszych materiałów budowlanych. Lekka, szybka w montażu i trwała. Sprawdza się w halach, jak i w domach. A w drugim gatunku kupisz ją już od trzynastu złotych pięćdziesięciu groszy netto za metr bieżący. Blacha trapezowa świetnie sprawdza się tam, gdzie liczy się tempo prac i pewność konstrukcji. Duża powierzchnia krycia pozwala szybko wykończyć nawet większe dachy i elewacje. Jest lekka, a jednocześnie sztywna, dzięki czemu nie obciąża budynku i zachowuje stabilność na lata. Montaż jest naprawdę prosty. Wystarczą wkręty samowiercące oraz konstrukcja stalowa lub drewniana. Powłoki ocynkowane i poliestrowe zapewniają wysoką odporność na korozję i zmienne warunki pogodowe. To rozwiązanie ekonomiczne, tańsze w materiale i robociźnie niż tradycyjne pokrycia jak dachówka czy żelbet. A jeśli zależy Ci na oszczędnościach, drugi gatunek to świetna opcja, którą znajdziesz od ręki na składach Alfapanel.